Więc dopiję piwo i spalę papierosy. Ha! Się wezmę do roboty.
Witam. Dziś poznamy losy pierwszych ludzi, Adama i Ewy. Zapraszam.
Hej!
Adamie, twoja twarz.
Co cię śmieszy?
<laughs> Jest niebieska.
Niemożliwe.
Ależ tak.
Ty się z niego nie śmiej, tylko go bierz do szpitala. Przecież jak on się przekręci, to kto ci gwint zerwie i zapoczątkuje ludzkość? Nosorożec?
<laughs> Pan niebieskolicy.
<laughs> Nie łaskocz mnie. <clears throat> Muszę powiedzieć ci coś ważnego.
Widzimy, odkleiły ci się suty.
Bóg dał nam nowe polecenie.
Jakie?
Widziałaś to drzewo rosnące na środku wyspy? Jest piękne, całe srebrne i złote.
Mhm.
Bóg powiedział, że jest ono zakazane i nie wolno jeść jego owoców.
Dlaczego?
Bo będziesz miała po nim sranie, a papier toaletowy wprowadzą dopiero w XIV wieku, Ewo.
Bo jeśli je zjemy, umrzemy.
Jeśli je zjemy, umrzemy. Nie, Bóg to jest stary kawalarz.
To straszne. Nigdy nie będziemy ich jeść.
Typowa kobieta. Ewo, nie możemy jeść z tego drzewa. Ale dlaczego? Bo nam Bóg zabronił. Ale ja chcę. Jesteśmy w raju. Rozejrzyj się, masz dookoła pełno jedzenia. Winogrona, truskawki, KFC. Ale ja chcę właśnie z tego drzewa i basta. Boże, cofam, ja jednak chcę być homo.
Spójrz, grają w księżycową piłkę.
Jej nie bajeruj księżycową piłką, tylko lepiej powiedz, że wasze dzieci będą musiały się między sobą gzić.
Wszystko było doskonałe w ogrodzie Edenu, ale nie do końca.
No już dorysujcie mu te suty. Kiedy Adam i Ewa zachwycają się swoim pięknym rajem, zły wąż zaczyna knuć i podniecać się samym sobą.
O, ty, uroczy diable.
W środku nocy Ewa budzi się i postanawia trochę popływać, bo dla pierwszych ludzi kąpiel na waleta o 3 rano była czymś zupełnie normalnym.
Cudownie.
Zatańczymy?
Będzie mi bardzo miło.
O, <laughs> ja poprowadzę.
<laughs> Twój ogon jest taki wielobarwny.
Nie to co blady flak Adama.
Czy widzisz to drzewo?
To jest zakazane drzewo.
A, <laughs> zakazane drzewo! <laughs>
Naprawdę! Bóg powiedział Adamowi, żeby nie jeść owoców z tego drzewa.
Adam ci to mówił?
Nie, Grzegorz, no kto miał mówić jak nie Adam?
Aha.
Jesteś tego pewna?
Tak!
Serio? Ewa potrzebowała tyle czasu?
Jesteś tego pewna?
Tak!
Żeby przypomnieć sobie, czy aby na pewno rozmawiała z Adamem, jedynym oprócz niej człowiekiem na świecie?
<laughs> Tak mówił. <laughs> A kto jemu o tym powiedział? <laughs>
Tak powiedział Bóg.
Na pewno nie kasztanowiec?
Co się stało? Co?
Źle z Ewą.
Ewo, zejdź z drzewa!
Ty ewolucji w to nie mieszaj.
Myślę, że Bóg się mylił. To najlepsze owoce na świecie. Chciałby, abyśmy je jedli.
Ewo, naprawdę tak myślisz?
No widzę, że pierwsi ludzie rzeczywiście nie grzeszyli. Asertywnością.
Jeśli nie będzie ci smakowało, zawsze możesz wypluć.
Mój nauczyciel od WF-u mówił to samo. Zakazany owoc tak bardzo zasmakował Adamowi, że zaczął zachowywać się jak Charlie Sheen na widok kokainy.
Chcę więcej. Chcę jeszcze więcej!
Mówiłam, Bóg musiał się pomylić.
Spójrz na mnie. Ja tu wszystkim rządzę.
Tak, se narysujesz. Suty.
Mogę więcej niż Bóg. Jestem ponad Bogiem.
Ja też.
Ty to przez najbliższy czas nie będziesz nawet mogła głosować, więc calm down i wtrążalaj szatańskiego kosztela.
O nie! Jestem naga! Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Bo teraz, żebyś była naga, będzie musiał skądś w raju wytrzasnąć pigułki gwałtu. Podejrzewam, że to nie jest takie proste. Kiedy Adam i Ewa zauważają, że latają jak kretyni po tym lesie z gołymi dupskami, pojawia się Bóg. A że chce się z nimi spotkać oko w oko, to przyjmuje właśnie taką postać.
Przepraszam. Ukryłem się, bo jestem nagi.
Czy jadłeś owoce zakazanego drzewa?
Tak, Ewa mówiła, że to nic złego.
Nie obwiniaj jej, czy ona zadecydowała za ciebie?
I tak to jest, jak się facet kobiety słucha. To nic złego, to nic złego, a potem stoisz z fujarą na wierzchu i masz zjebkę od Wszechmogącego.
To wąż mnie skusił.
Nie mogłaś oprzeć się wężowi?
Mówiłem, że tak było.
Ciebie też skusił.
O, pierwszy Avanti. A następnego dnia Bóg stworzył adwokatów rozwodowych.
Wężu, wiesz, że nie powinieneś ich kusić.
<laughs> Wybacz, ale ostrzegłeś ich. Wiedzieli, że nie można. Jesteś większy i mocniejszy ode mnie.
Poniesiesz karę.
10 pompek!
Przeklęty będziesz, wężu.
Teraz nasza kolej.
Och, Adamie, tak się boję.
Nie dziwię się, w ulotce było napisane, że Bóg wybacza, a tu proszę, jakiego rajdena wężowi zrobił.
Ewo, ponieważ nie słuchałaś mnie, teraz poznasz, co to jest ból i smutek.
A Adam by z chęcią poznał, czym jest ból i sutek.
A ty, Adamie, każdego dnia w trudzie wyrywać będziesz chwast z ziemi, aby zdobyć chleb.
I to był pierwszy odcinek Rolnik szuka żony. Jedna kandydatka lubi szatańskie kosztele i biegać na golasa po lesie. Bóg postanowił wygonić pierwszych ludzi z raju i było to tak smutne wydarzenie, że aż się lis z tygrysem spłakali jak na Titaniku.
O Panie, jak będziemy mogli żyć bez Ciebie?
Nigdy was nie opuszczę.
Powiedz to dzieciom w Syrii.
To drzewo wiecznego życia. Gdybyście zjedli jego owoc, żylibyście wiecznie. Nie, nie pozwalam. Anioły i płonący miecz chronić będą tego drzewa w dzień i noc.
Podkurzonych cherubinów z katechezy nie pamiętam, ale pewnie wtedy grałem w kropki.
Żegnajcie.
Do widzenia.
To już koniec naszej niezwykłej przygody w świecie pierwszych ludzi. Dzięki temu odcinkowi wiemy, że Adam nie miał sutów.
Więc dopiję piwo i spalę papierosy. Ha! Się wezmę do roboty.
Ogłoszenie parafialne. Po pierwsze, jak być może wiecie, już 19 października odbędzie się premiera mojej najnowszej książki Historia Wszechświata według Niekrytego Krytyka. Również będzie o Adamie i Ewie, o dziwo. Więc serdecznie zapraszam do księgarni. Natomiast jeżeli ktoś chciałby taką książkę otrzymać z dedykacją oraz moim autografem, piszcie na niekrytykrytyk@gmail.com. Może coś wymyślimy, chociaż uprzedzam, że ilość takich egzemplarzy jest bardzo ograniczona, no bo po prostu nie da się wypisać 3000 dedykacji. Po drugie, jeżeli chcecie więcej regularnych odcinków, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę do góry oraz subskrybować mój kanał. I na koniec sucharek. W jaki sposób Ewa przekonała Adama, żeby zjadł zakazany owoc? Zjedz zakazany owoc, Adam. Dasz?
Ewo, ponieważ nie słuchałaś mnie, teraz poznasz, co to jest ból i smutek.